Siema, siema. To co, śmigamy dalej z fabułą. Stalowe zderzenie, misja 6. Jaki wystrój weźmiemy? Ja klasyczny. Mogę chyba jeszcze coś dostosować sobie?
Hey, I got a new arm for ya.
Nie wiem. Jakoś ona mnie drażni.
A masterpiece.
Bardzo mnie drażni.
One of my finest.
Dobrze. Napęd tak nie używam. Muszę się nauczyć tego napędu używać. Na pewno chciałem wyskok. 20 koła. Dobra. Bicie od wroga, zdobycie więcej kół. To jest 50 koła. Uff. Uff. Razie nie. Wiesz co, może wezmę ten napęd, a wezmę. 7 koła. Uuu. Zamiast napędu bym mógł to wziąć. A dobrze. Olać to. Wymiana to. Też potem. A, no to mogę wziąć. 2. Nie ma, to już szybciej po prostu się przeładuje, nie? Wszędzie mamy tam jeszcze trochę. Jest git, jest git. Uwertę, uwertę. Mamy dwa razy uwertę. Albo mamy 4 na pewno. Tutaj niszczycielską dłoń. Zobaczymy, co ona robi. No, ale okej. Migamy.
Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body, though. Not that I was barely even noticed. You know, you should go do your thing. I got this.
Yeah. What the hell? Whoa. He's too big to leave alone.
Uuu.
Better take care of it.
Pajączek duży?
Stay alert.
Yeah.
O kur. No, a już mówiłem, chyba jestem największym kozakiem tutaj. Kurwa mać, Gilgamesz, od razu taki bosi. Dobrze. Czerwone gówno uderzać.
Look at this asshole prancing around.
Nie wiem, kurwa.
Think I'm turning back now? Fat chance.
O, kurwa. Usiadł na mnie? Gdzie jestem?
Gotta hammer that soft spot up there. Sorry, Nico. Where do you think you're going?
Kurde. No kurde, no. Nie wiem, jak się mam tam zostać do góry. Nie mogę się tutaj spiąć. Ale... To jest to wiem, no.
Dobrze, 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 kurde. A, to był ten combo, okej. O kurde. To spadamy? To spadamy, a nie. A, będzie ta zamiana tym chłopem?
What are you doing down there?
You didn't think you did that all by yourself, did ya?
You know, I bet you taste like chicken.
Oh, you ungrateful son.
I'll leave this beast to you. I must press on.
Jezus, kuźwa, zamiast pomóc, kuźwa, razem go zajebać, nie.
Well, guess it's just you and me, cockroach.
Pójdziesz się bawić ze swoim ptaszkiem, kurde. O kurde, szpil w półce. <laughs> I kolejny boss załatwiony. W początku były trochę problemy, bo nie wiedziałem, co bardzo, bardzo zrobić, ale opanowano.
This thing's a root too. What's going on?
Yo, ladies away. Got any questions for her? Better make it fast.
All right.
Daj mi pierw wdychnąć.
Hey, wait, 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 wait. We could use that. Pick it up. Not that one, the other one.
<laughs>
This one?
Next to it.
Come on, Nico, this one?
Sure.
Może by też coś z tą puszką kukurydzą by coś zrobiła. Szybka misja. No nic. Bosik załatwiony. Kontynuujemy w następnym odcinku.